Kolejna moneta, taka malutka. Tu, widzisz?
Jedynka cesarska.
Nie.
Międzywojnie to nie.
Ta międzywojnie też nie jest, ona jest taka.
To będzie Szajdemunce.
Szajdemunce myślisz?
Jedynka, no.
Jedynka Szajdemunce? Obstawiamy, no to patrzymy. Patrzymy, co to będzie. O kurde. O. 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 O.
O, solidek.
Solidek?
No. Wow.
Solid. Pierwszy raz taką monetę widzę na oczy w ogóle, bo to nie moje.
Jaki? Jaki? Pokaż.
Nie wiem, no to wy się tu na tym znacie.
Pruski.
Pruski solidek.
tysiąc sześćset sześćdziesiąty dziewiąty.
Ładny stan tej monety, ci powiem.
Bardzo ładny, fajny, bardzo, bardzo, bardzo rzadko u nas. Czy rzadko, no.
Rzadka u was.
To piękne.
No, cieszy. No i fajnie. <laughs> I elegancko. No kurde, piękna, bo to jest, to jest srebro, nie? Czy nie? Nie.
No, może jo. Może jo, nie chcę ci zapeszać, nie?
No to już sprawdzamy. To by było drugie srebro dzisiaj wykopane. Solidek pruski.